Cześć, tu Chochlik na Gospodarstwie, witam na kanale. Zaczniemy od tego, co się dzieje akurat z cielakami, bo w sumie minęły już 2 tygodnie, a cielaki cały czas, jak widać, u mnie stoją. Już zakończyły w sumie sezon pastwiskowy, bo przez 2 tygodnie jeszcze jadły trawę, ale tu już stoją przy paśnikach, dostają kiszonkę, akurat dzisiaj dostały pierwszy raz. Także cielaczki zadowolone. Przyjeżdżało tutaj paru rolników, ale ja cały czas chciałem, moim priorytetem było sprzedanie tego stada w całości. I poprzez pośredniczkę odezwał się Hiszpan. Także w sumie kończymy negocjacje sprzedaży do Hiszpanii tych cielaków. Właściwie czekamy na pełną kwotę na koncie i liczę na to, że w przyszłym tygodniu już wtedy te cielaki pojadą. Okazuje się, że nie jest to takie proste wysłać bydło za granicę, jest masa jakichś dokumentów, lekarz weterynarii musi być przy załadunku. Okazało się, że nie może być tak, że jest moje stado i ojca stado, musi to być wszystko jako jedno stado, czyli ja już tak naprawdę przekazałem wszystkie swoje cielaki do stada mojego ojca. Także no troszeczkę jest z tym zamieszania, ale myślę, że damy radę, zwłaszcza że cena jest fajna po prostu. No, obecnie cały czas przez tą piątkę nieszczęsną dla zwierząt, którą jestem absolutnie cały czas przeciwko, mimo tych jakichś poprawek śmiesznych w Senacie. Ja uważam, że cały czas ta ustawa powinna być po prostu wywalona do kosza. Wiadomo, jak ta ustawa się pojawiła, ta cena bydła poszła do dołu. No i rolnicy, którzy akurat do mnie dzwonili, to zawsze chcieli, żeby ta cena po prostu szła w dół. Nawet powiedzmy niektórzy to praktycznie właściwie o 2 zł na kilogramie chcieli, żeby była cena mniejsza. No a skoro odezwał się Hiszpan i od razu z miejsca godził się na cenę, jaką zaproponowaliśmy, no cóż. Także po raz pierwszy wyślemy za granicę, później już na pewno będzie łatwiej. Także co dzisiaj jeszcze w odcinku? Kupiliśmy nowe paśniki. Tutaj akurat stoją dwa stare. Mieliśmy paśniki te takie, bo te są okrągłe, 12 stanowisk. Były te takie podwójne, że dwie belki wchodzą, ale u nas one cały czas pękały. Te uszy, te segmenty, które tutaj widać, one po prostu, jak bydło napierało, one te paśniki po prostu nie wytrzymywały. I było to, właściwie co chwilę pojawiała się ta sytuacja, że trzeba te paśniki zabierać, spawać i znowu je po prostu przewozić. A z tymi okrągłymi nigdy tak właściwie nie było. Praktycznie one cały czas, jak żeśmy je tak postawili, tak stoją. Także kupiłem 3 takie paśniki. Jeden paśnik już jest skręcony, zawieziony. A za chwilę jeszcze skręcimy dwa kolejne i też zawieziemy i od razu tam jakąś kiszonkę myślę, że wrzucimy. Także tyle tytułem wstępu i do paśników.
Wujek przyjechał, dawać, stawiać picie, żeby se popił, to ty do roboty nająłeś.
Ale wczoraj już dwa piwka dostał.
A, dostał to. A, to dzisiaj musi odrobić. Dzisiaj, aha, no to dzisiaj musi odrobić. O.
Zaraz to skręcimy.
Tam postawiłem jedną, ściągłem folię, jak brama jest z boku.
No, to my zaraz weźmiemy ciągnik, pojedziemy.
Bo trzy dałem, nie? No, bo trzy dałem. I my ty jest tam. A ty ostatnio myjesz go, a ja jeszcze twoje wapno myłem.
Tam jeszcze było wapno?
A jak? Pod spodem. To zaraz, to w końcu. Mówię.
Ta wejdzie.
O. A bo
Taka technologia transportu.
No dobrze, no to jak...
Chodź do traktora.
Ferdek, chodź.
Jak ma Ferdka, to kiepski. A ja oglądam tego Ferdka jak jest. Ferdka, nie Ferdek.
Nie?
A to Ferdek.
Ferdek. A szybciej to będzie.
Weź otwórz jeszcze tą bramę, co? Nie chcesz prowadzić?
Nie. Będę już siedział. Ryn, dyn, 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 dyn. To masz dwójka, to do tego.
No tura, tak.
A gdzie biegi są tu?
Nie, tu masz biegi. Tu są nalepki źle przyklejone. Tu masz, o, jedynka.
A to?
A tam masz przełączanie biegi wolne, średnie i szybkie, czyli szosowe.
A tył, przód tu jest.
Tu jest tak.
No nie jest. O. No nie jest.
Jedynkę wbiłeś? On wysoko łapie ten, sprzęgło.
Teraz bieg jest, o.
Tu na zimę tutaj już krowy będą?
Nie, jak cielaki pojadą, to ja wiesz, moje stado na moją stronę, to stado pod oborę.
Aha.
I tam będą stały. Tutaj wiesz, tymczasowo, póki te cielaki nie pojadą. Także woda jest zawieziona. Kiszonkę dowozimy.
No tak, bo to bez sensu, żeby tu stały i kurwa taki kawał wozić kiszonkę.
No. Bo jak cielaki pojadą, od razu dnia następnego zganiam stado. Dobra, tu będziemy przez bramę wjeżdżać, tylko muszę otworzyć.
O, nawet by było dobrze kładł.
No bo tutaj była ta kiszonka wcześniej. O. Dawaj do dołu, ja ściągnę ten dyszel. I teraz jedziemy po tą kiszonkę. Załadujemy, wrzucimy.
Dobra, zamknij tam nie.
Dobrze, Ryś.
A siatkę będziesz ściągał?
Będę! Tylko wiesz, wrzuć normalnie. Dobra.
A tego drugiego nie będziesz stawiać?
Co?
Tego drugiego będziesz stawiał? Nie.
Dzisiaj nie. Jutro Andrzej, jak i tak będzie jechał tutaj z kiszonką, to od razu załaduję sobie te...
Ale kurwa, w tym roku większe te krowy. W zeszłym roku, kurwa, jak byłem przy tych cielakach, to one mniejsze były.
Tak. No wiesz, 600, 650 kilo.
Ale zobacz. O, już jaka ta idzie, zobacz, ta gruba.
No one już cielne. Nawet wysoko cielne.
Chodź tutaj. O, widziałeś? <laughs> Cwaniaku ty.
Co tam, sułtanko? Jak tam woda leci? Wszystko w porządku?
Dobrze, dobrze, leci woda.
Ale tak patrząc po nich, to jeden w jeden. Nie ma wielkiej różnicy.
No o to chodzi, no właśnie dlatego tak robimy.
No, uważaj, nie chodź tam.
One ciekawe, wiesz, coś nowego to...
Na pewno.
Dzisiaj kiszonkę z lucerny dostały?
Ale teraz tak. <coughs> To wy już teraz za całość macie obliczone, czy po prostu jeszcze raz będziecie ważyć?
Tak. Nie, mamy obliczone za całość.
Aha.
I my na ten dzień właśnie...
To znaczy się wychodzi jakby za sztukę.
Tak, mamy wyliczone, że za sztukę.
No, no. Nie mnie to tam wiesz, tylko tak ogólnie. Czy po prostu jeszcze im dłużej będą stały, tym lepiej dla was, czy nie? No raczej nie. Bo skoro już jest ustalona cena,
Wiesz, ale to jest tak, mamy dużo paszy, więc ja nie mam problemu, mogę je karmić. Ja wiem, że one przybierają, bo one mają tak dobrze przybierają, że one przybierają praktycznie kilogram dziennie. Także wiesz, jak one stoją u mnie na przykład jeszcze 20 dni, no to 20 kilo.
no to że teraz policz na całości, to ile masz?
Tylko że wiesz, negocjacje zaczynają się od razu praktycznie po tym, jak je zważymy.
No, no. No to dlatego...
I my na ten moment wtedy ustalamy cenę, ustalamy wagę, no.
No, no, ja rozumiem, ale oni też teraz taki kupiec może zwlekać, no po prostu parę kilo.
Oczywiście, że tak, ale wiesz co, ja zazwyczaj mówiłem, że jak komuś sprzedawałem, że u mnie jak postoją tydzień czy dwa, to nie ma problemu. A są tacy, co nie chcą właśnie, bo uważają, że trzeba szybko zabrać, żeby one...
Chodź tutaj.
Mówię, niektórzy chcą od razu jak najszybciej zabrać, żeby one jak najszybciej zaczęły dostawać takie pasze, jak oni chcą.
No, już tu widzę po nim, zobacz jakie ma nogi grube, kuźwa.
O.
O, będzie byczycho fest.
No. Ja mówię, tu jest jakiś taki gdzieś, który już ma 300 kilo. Przy ważeniu miał 200... Nie, już był jeden chyba, który miał 300. Już teraz nie pamiętam dokładnie. Ale wydaje mi się, że chyba był.
Ale widzę, że dużo byczków jest.
Jest po połowę, wiesz?
A?
Jest po pół, tak.
Ale tamten będzie z niego byk jak nic. Dupa zadarta, widzisz, do góry. Tam taki duży stoi, o, może tamten.
O, no, tamten. Tam na końcu. One, wiesz, powiedziałbym, że są same tutaj zabezpieczone tymi swoimi plandekami, które tutaj są. Postawiłem to jeszcze dodatkowo na podkładach kolejowych uciętych na kawałki, tak żeby to było w powietrzu. Zasmarowane też jest tym olejem, żeby nie rdzewiało dodatkowo. Także myślę, że jest zabezpieczone na zimę.
No, powiedzcie, czy warto dodatkowo przykrywać taką kosiarkę jakąś plandeką? Czy jest tak, czy tak będzie dobrze?
Ten siłownik też niedobrze, jak tak kuźwa, wiesz, na deszczu jest.
Mówisz, że lepiej też by było tutaj plandekę kupić na całość? Czy nie wiem, na sam siłownik? Już chyba coś, jak coś to na całość.
Jak już to kupić plandekę na całość i już. Przykryć i tyle. No bo to siłownik to jest niedobrze. On taki nalotu takiego dostanie, potem będziesz go wciągał i uszczelniacz będzie pieprzył.
O, w dupę dostawał, no tak.
No. Na pewno takiego nalotu dostanie. To, że to jest nikiel, ale on nalotu dostanie. I mówię, później zanim go wyczyści, to już pierwszy uszczelniacz w dupę dostanie.
No powiem tak, teraz dużo nie nagrywam, bo właściwie wszystkie prace w polu się skończyły. Czekamy, aż cielaki pojadą. No i zaczynamy sezon zimowy, czyli karmienie, wypychanie obornika. A dodatkowo to cały czas robimy płoty. No i tutaj jakieś takie drobne naprawy. Oraz no, pozabezpieczałem jednak niektóre maszyny, bo tam w komentarzach widziałem niektóre sugestie odnośnie, że trzeba by to jakoś zabezpieczyć, bo szkoda, żeby te maszyny stały na zewnątrz. I owszem, macie rację oczywiście. W sumie kupiłem dwie plandeki, wszystko na próbę. Ta plandeka 3 na 4 metry. Kurczę, kosztowała mnie łącznie chyba tylko 10 zł, ale jest bardzo cienka. Tutaj było wagowo 50 chyba gram na metr kwadratowy, czyli to jest tyle co nic. No to jest taka plandeka, powiedziałbym, jednosezonowa. Wytrzyma jedną zimę i później będzie już wszędzie, wszędzie porwana. Nic z niej nie będzie. Dodatkowo wszędzie są takie haczyki razem z gumami, które to wszystko trzymają. Myślę, mówię, nawet, że to się ładnie spisuje, bo wiatr już był, także to wszystko tutaj trzyma. Kupiłem, to jest druga plandeka, ta już jest 4 na 5 metrów, bo prasa większa, to i plandekę musiałem kupić większą. Tutaj gabarytowo jest już 200 gram na metr kwadratowy i faktycznie już czuć, że ona jest grubsza, jest fajniejsza i na pewno wytrzyma dłużej, ale myślę, że kupię jeszcze jedną plandekę, tym razem na duży ciągnik Renault, ponieważ to Renault praktycznie już teraz nie będzie jeździć właściwie do wiosny. No więc zabezpieczę, ale będę musiał kupić jeszcze grubszą, bo no, chciałbym, żeby ta plandeka już wtedy służyła jeszcze dłużej. I tak samo, wszędzie te dziury są pozabezpieczane tymi gumami razem z haczykami, także to jest tak pozaczepiane, że no to się tutaj myślę, że nie ma prawa zwiać, musiałby być naprawdę bardzo, bardzo ogromny wiatr.
Także myślę, że tyle na dzisiaj. Liczę na to, że w przyszłym tygodniu uda się zorganizować transport. Jak nie, to już w kolejnym, to już na pewno. I te cielaki pojadą, także wtedy z tego będzie filmik. A tak to mówię, no robimy tutaj cały czas jakieś płoty, jakieś drobne naprawy. Tak za bardzo nie ma co pokazywać. Dlatego tych filmików teraz no na pewno przez ten sezon zimowy będzie mniej. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!